Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Anwil Włocławek, Miasto Szkła Krosno, zwycięstwo gospodarzy 99-93 na pomeczowej konferencji, na pierwszej części pomeczowej konferencji zespołu gości pan Maroš Kováčik i zawodnik. Zaczniemy od zawodnika Charles. Your comment on the game, please? A few words.
Well, I'm proud of how we fought. We fought hard. We fought in the game. We came back. We were down by 17, and we kept fighting. In the game, we let them get too many easy baskets, easy layups, and stuff like that. We have to work on that if we want to keep continue to grow as we go into this next phase. So, I'm proud of everybody how we fought, and we gonna keep going. And our next game is gonna be even better. So we just have to look on to the next, analyze what happened this game, take it on to the next game.
Jestem bardzo dumny z całego zespołu, z nas wszystkich, jak walczyliśmy w tym spotkaniu. Naprawdę nie poddaliśmy się. Mieliśmy 17 punktów straty, ale mimo to zminimalizowaliśmy przewagę do kilku oczek. Walczyliśmy do samego końca, nie poddawaliśmy się. Nie trafiliśmy kilku naprawdę prostych rzutów i to zaważyło koniec końców na tym, że ten mecz przegraliśmy. Natomiast wiemy, nad czym musimy pracować i będziemy pracować. My wierzę, że następny mecz będzie, każdy kolejny mecz będzie lepszy. Na pewno sięgniemy do tego spotkania, żeby wyciągnąć wnioski i kolejne spotkanie będzie udane. Czy mamy pytania do zawodnika? No questions. Thank you so much. You can go to the locker room. Coach, trenerze, poproszę o komentarz.
Dobry wieczór. No ciężko. Okay, z jednej strony mogę powiedzieć, że okay, keď przegra zespół, który jest ostatni w lidze, tyle różnicą 6 punktów w Anwilu, tak to wygląda, że ten mecz z naszej strony bol okay, spoko, ale z drugiej strony no jesteśmy Beniaminkiem w tej lidze, nie jest to łatwo, ale myślę, że w końcu i tak, keď mecz przegrajecie, po prostu ste go przegrali i jutro już na to nie będzie nikt patrzył, jak ste grali. Z tej strony nie jesteśmy zadowoleni. Oczywiście poprawiliśmy jakoś tą naszą grę za tych 10 dni. Fajnie sme si delili piłką, fajnie sme biegali do szybkiego ataku, ale myślę, że keď jest mecz, kde váš protivník zdobýva 48 punktów spomaľovanego, w końcu nie jest szansa, żeby ste ten mecz wygrali i 17 zbiórek w ataku. OK, môžeme povedať, my sme mieli 18, ešte o jednu więcej, ale myślę, że keď popravíme tie OK, ono to nie jest také prosté, że coś powiemy jutro, tí zawodníci zexekujú tak, jak my chcemy, ale myslím, že keď popravíme tie dva aspekty, ktoré sú najvážnejšie v modernej koszykówce, to znaczy transition defense i individuálna odpovednosť na defenzívnej zbiórce, ja się nie martwię o ten zespół i o nasze wyniki w przyszłości.
Dziękuję, trenerze. Mamy pytania od Karola Waśka. Dlaczego Brown Soures nie zagrał w tym spotkaniu?
Miał już ostatnie 4 dni jakieś problemy zdrowotne. Dzisiaj rano go nie było na treningu, w nocy się bardzo zle czuł, słabo się czuł, był rano w szpitalu gdzieś na 3 godziny. Lekarze powiedzieli, że to nie jest w końcu nic poważnego, ma astmę, ale astmę ma już ostatnie, nie wiem, 7 lat, ale po prostu to, jak zafunkcjonowało i z tą pogodą, i z ciężkimi treningami. Gadali sme z nim przed jeszcze rano na śniadanie, czy może, czy nie może. Powiedział, że sa zdecyduje po rozgrzewce, ale powiedział, że nie da radę.
A jakie są pana pierwsze wnioski po tym początku pracy w Krośnie? To jest też pytanie od Karola Waśka.
<laughs> No widać na zawodniku, że jeszcze jesteśmy zmęczeni. Po prostu trochę sme zamienili ten plan tych treningów. Trenujemy raz w dniu, 2:15, 2:20, co jest specjalnie mentalnie ciężkie, ale myślę, że każdym dniem tu zawodnicy lepiej rozumieją i lepiej to wykonują, ale myślę, że jeszcze nie jest ten nasz czas, gdzie jesteśmy w stanie, żebyśmy mogli wygrywać mecze. Potrzebny nam są jeszcze gdzieś 10 dni, 12, może 14. Wiem, że nie mamy w końcu czasu, czeka nas bardzo ciężki mecz teraz od razu w czwartek w domu z Dąbrową Górniczą. Mam nadzieję, że odpocziniemy, że będziemy się prezentowali jeszcze lepszą koszykówką, jak to było dzisiaj.
Dziękuję, coach. Marek, mamy pytania? Mamy do trenera?
Tak, Marek Szubski, portal WC. Ja chciałem zapytać trenera, jaki był plan na pokonanie Anwilu? Jak trener przygotował zespół, bo powiem szczerze, po meczu w Ostrowie to ciężko było skautować zespół Anwilu.
No, okej, mogę powiedzieć tyle, okej, oglądaliśmy ostatnie 3 mecze oczywiście, ale po to, że ja jestem nowym trenerem w tym zespole, bo jesteśmy razem 12 dni, więcej sme się skupili na nasze rzeczy, tak? Bo jak budujemy ten ofensywny playbook, mamy jakieś nowe zasady, które było czuć, że po prostu tam dużo błędów w obronie, czy chcę powiedzieć w końcu, że nie jesteśmy w etapie tej pracy w klubie, gdzie byśmy się bardzo fokusowali albo zwrócali uwagę na naszych przeciwników, ale więcej na siebie. Wiem, jak to wygląda w Anwilu, akože Polska jest mała w końcu ta koszykarska, ale mogę powiedzieć, że mnie to w ogóle nie interesuje, interesuje mój zespół.
Kontynuujemy.
A czy pomogą trochę w scoutingu Ivica Radić? Bo wiemy, że tutaj sezon spędził, z trenerem Kożarem również współpracował, no i było dzisiaj widać na boisku, że no double-double, no także podobało mu się.
Okej, no môžem povedať, no nie jest to už teraz po meczu, to nie jest jakoś tajemnicą, że mieli jeden z tych planów, ktoré sme chcieli vykonať a myslím, že v koncu to aj działało. Chceli sme atakować Anwil spod kosza. Videli sme, że dwie kontuzje, nie ma dwóch zawodníków na pozícii 5. Je tam viac menej polská rotácia i myslím, że ten plán z tej strony byl vykonaný, ale <clears throat> w końcu to bylo za málo.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania do trenera? Dziękuję bardzo, trenerze.
Dziękuję.
Wszystko. Drużyna przeciwna również chce wygrać to spotkanie i w tym runie powrotnym oni, no, wygraliśmy mecz ostatecznie, a nie wygraliśmy go tak, jakby wszyscy chcieli, mam wrażenie, ale to jest zwycięstwo, prawda? Więc koniec końców wydaje mi się, że powinniśmy, wracając myślą do poprzednich sezonów, gdzie graliśmy świetnie w sezonie regularnym, ale nie kończyło się to takim wynikiem, jakbyśmy chcieli, mieć w głowie, że my budujemy i staramy się grać coraz lepiej i ten wynik końcowy będzie na koniec, a jednocześnie historia poprzednich sezonów pokazuje, że nie zawsze 13 zwycięstw przekłada się na medal na szyi na koniec z rzędu, na początku sezonu.
Dziękuję. Tak? Proszę.
Michał, pytam ciebie jako kapitana drużyny. Jak drużyna zareagowała na te okrzyki na koniec meczu, na gwizdy, przede wszystkim bardzo wyraźne? Czy drużyna to usłyszała i jak do tego podeszli wszyscy w szatni?
To znaczy, no to Nie wiem, jak to ubrać słowa, ale to jest no, na pewno demotywujące. No, widać frustrację kibiców, tak, na meczu. Tak jak wcześniej podkreśliłem, powiedziałem, my wychodząc na mecz mamy świadomość tego, co jest dookoła i jakby oczekiwań swoich wewnętrznych kibiców i tego wszystkiego dookoła. I kiedy gramy mecz, który toczył się dobrze i w momencie jakby tego powrotu drużyny z Krosna słyszymy takie okrzyki, bo no, okej, część drużyny jest świadoma, część drużyny nie jest, no na pewno nie jest to wspierające i tak jakby my chcemy budować, wydaje mi się, że chcemy budować to, żeby coś osiągnąć w tym sezonie i no, wsparcie kibiców jest nam potrzebne i to jak nie do końca rozumiem okrzyków braku ambicji, bo tutaj nikomu nie brakuje ambicji. Mamy grupę świetnych chłopaków, którzy chcą grać i jeżeli coś nie wychodzi i tak mecze nie wyjdą i nie wyjdą, kolokwialnie powiedziane, to nam tak samo zależy na tym wszystkim, jak wszystkim innym dookoła. Nikt tu nie ma wywalone, mówiąc na to. My chcemy i dlatego pracujemy codziennie z myślą o tym, żeby przyjść i wygrać kolejne spotkanie.
Dziękuję. Czy jeszcze mamy jakieś pytanie do Michała? Dzięki, Michał. I trener Grzegorz Kożan. Trenerze, poproszę o parę słów komentarza do tego spotkania.
Dzień dobry. Chciałem na początku powiedzieć, że nie można odebrać drużynie z Krosna, że do końca nie chciała powalczyć o jak gdyby poprawę tego wyniku. Michał tutaj na wstępie wspomniał, jeśli chodzi o to spotkanie, że zaczęliśmy troszeczkę nerwowo. W czym ta nerwowość się objawiała? Objawiła się ona w tym, że przestrzeliliśmy otwarte rzuty, ponieważ na początku bardzo solidnie dzieliliśmy się piłką. Te akcje, które były zaplanowane, one można powiedzieć wyszły, natomiast te rzuty nie wpadły do kosza i przez to ten początek był taki, można powiedzieć, czy no taki troszeczkę nerwowy, jak to Michał powiedział. Natomiast potem znaleźliśmy odpowiedni rytm, szczególnie dzisiaj było widać, że ten defensywny rytm, mieliśmy bardzo dużo sytuacji deflection, gdzie tą piłkę przecinaliśmy, mieliśmy bardzo dużo przechwytów, mieliśmy bardzo dużo przechwytów z dobrych pozycji, także mankament, jaki był cały czas dzisiaj, to była może ta zbiórka ofensywna, bo tutaj troszeczkę ona problemu nam zrobiła, zrobili 18 zbiórek w ataku, chociaż my też nieźle oddaliśmy, było 17. Znaleźliśmy sposób, zobaczyliśmy, że mają problemy z hiszpańskim pick and rollem, przez ten hiszpański pick and roll ich zaatakowaliśmy, udało nam się wtedy popunktować, zdobyć te punkty i stworzyć przewagę. I to, co Michał dzisiaj powiedział, chciałem pogratulować moim zawodnikom przede wszystkim, każdemu, który dzisiaj wystąpił na boisku, bo tą ambicję było widać. Rzucaliśmy się na parkiet, rzucaliśmy się po piłkę, robiliśmy małe rzeczy i tego na pewno chłopakom nie można zabrać, więc dziękuję im bardzo za to spotkanie. Cieszę się, że wygraliśmy kolejne zwycięstwo na nasze konto i idziemy dalej.
Dziękuję, trenerze. Marku?
Tak, Mariusz Szubski, BTWC. Trenerze, Mate Vucic nie jest gotowy do gry, bo już kolejny drugi mecz w składzie, ale ani na boisku nie wszedł na minutę.
Z Mate jest taka sytuacja, że on wznowił już jakiś czas temu treningi i w momencie, kiedy wznowił treningi mocno koszykarskie, to kolano troszkę dało znać o sobie. Postanowiliśmy to sprawdzić jeszcze raz, żeby nie mieć żadnych jak gdyby wątpliwości, czy coś tam się dzieje złego, czy nie. Jak gdyby zalecenie lekarza jest takie, żeby jeszcze kilka dni to kolano odpoczęło, natomiast nic tam wielkiego się nie dzieje. Cały czas jest na etapie treningu i powrotu do gry.
To ja przetnę może, bo tutaj w tym wątku też pytanie Karola Waśka, trenerze, dlaczego Nigel Pearson zagrał 3 minuty?
Nigel Pearson dostał szansę zmiany za Elvara Fridrikssona, który dzisiaj bardzo dobrze wyglądał. Od samego początku miał bardzo dużo energii, miał bardzo dużo asyst, kilka indywidualnych akcji, gdzieś tam niecelne rzuty i uznałem w tym meczu, że postawię bardzo mocno na Elvara, który był z bardzo dobrym nastawieniem do tego spotkania. Zrobił 10 asyst, 16 punktów i tak naprawdę to jest decyzja tylko i wyłącznie meczowa.
Dziękuję. Marku?
Właśnie chciałem o tego też Pearsonsa zapytać, bo czy to jest w drugiej połowie nie zagrał ani minuty, tylko 3 minuty całego meczu. Czy właśnie to tylko decyzja sportowa? No bo mam wrażenie, że jego dzisiejsza postawa to była kwintesencja całej złej jego gry w całym sezonie. Powiem tak brutalnie szczerze, jak to widzę.
Nie skomentowałbym jego postawy, tak, on po prostu nie trafił tych rzutów, a ja uznałem, że dzisiaj postawię na Elvara w 100%, także, bo on bardzo dobrze dzisiaj wyglądał i od samego początku spotkania, a że to spotkanie było dla nas bardzo ważne, bardzo je chcieliśmy wygrać, bardzo chcieliśmy poprawić się po tej ostatniej porażce w Ostrowie i to jest tylko i wyłącznie decyzja meczowa. Nie doszukiwałbym się, Marku, tutaj jakichś specjalnych rzeczy.
Pytanie jeszcze jakieś, Marek? Proszę.
Czy trener uważa, że bardziej mental, właściwie jego brak, tutaj decyduje o takiej postawie, a nie innej Anwilu, zarówno dzisiaj, jak i w Ostrowie, no bo ten brak mentalu może się przekładać na brak decyzyjności zarówno w defensywie, jak i ofensywie.
Jeśli chodzi o mental tego zespołu, to ja może bym odszedł troszeczkę od tego spotkania, a wróciłbym do historii tego sezonu. Rozegraliśmy dzisiaj bodajże 18. oficjalne spotkanie. Jeśli chodzi o mental zespołu, przegrywamy pierwszy mecz z Baszkimi na wyjeździe o awans do FIBA Europe Cup. Trudny mecz wyjazdowy. Musimy go odrobić u siebie, żeby awansować do FIBY. Robimy to w dobrym stylu, wygrywamy 20 punktami, dokładnie 22 bodajże, nie pamiętam dokładnie wyniku. To jest pierwsza sytuacja, która była, jeśli chodzi o mental zespołu. Druga sytuacja, przegrywamy z Brunszwikiem na wyjeździe FIBA Europe Cup jednym punktem po dramatycznym meczu, gdzie mogliśmy zamknąć spotkanie. Mamy nóż na gardle, musimy wygrać z Brunszwikiem u siebie po to, żeby mieć szansę awansować do kolejnej rundy. Zespół dokładnie to robi. Kolejna Sytuacja, jeśli chodzi o mental zespołu. Mamy mecz o wszystko z PAOK-iem, jeśli chodzi o awans. Gramy pierwszą połowę bardzo przeciętnie, duża przewaga zespołu PAOK-u, zespół wychodzi i na 4 minuty do końca doprowadza do remisu, a nawet do prowadzenia i mamy szansę przerzucić jeszcze zespół z PAOK-u. Ostatecznie zabrakło sił w tamtym spotkaniu. Kolejna sprawa, gramy mecz, wszyscy okrzyknęli to mecz o nic z Trepcą, który trzeba wygrać. I tutaj mental zespołu się pokazuje. Mecz był o nic, a jednak chłopacy przyszli i zrobili wszystko, żeby to spotkanie wygrać. Nie chciałbym tutaj powiedzieć, że mental w tym zespole jakiś jest zły. Czy dziś mental był zły? Czy mental w Toruniu, jak odrabialiśmy drugą połowę, był zły? Kilka razy w tym sezonie odrabialiśmy w drugiej połowie chociażby straty. Czy ten mental był zły? Myślę, że nie. Tak samo dzisiaj spotkanie. Czy mentalnie do niego źle podeszliśmy? Podeszliśmy do tego spotkania mentalnie bardzo dobrze. Nawet do tego stopnia, że to, co Michał powiedział, na początku trochę ręce zadrżały, bo każdy tak bardzo chciał. Mecz z Ostrowem jest niewytłumaczalny i o tym sobie ten mecz już sobie przegadaliśmy. I oczywiście, no jak przegrywasz 30 punktów i wszystko siada, to czasami bardzo ciężko to podnieść. Natomiast jeśli chodzi o mental tego zespołu, to w wielu momentach w tym sezonie i w wielu spotkaniach udowodnił i dzisiejsze spotkanie jest kolejnym, które gramy z nożem na gardle. Tak jak Michał powiedział, chłopacy czuli w powietrzu, że jak gdyby nastawienie jest takie, jakie jest i musieliśmy to spotkanie wygrać po to, żeby sytuacja w tabeli się poprawiła, po to, żeby kolejne zwycięstwo weszło na nasze konto i chłopacy dzisiaj zrobili wszystko, żeby ten mecz wygrać i ostatecznie go wygrali. Więc jeśli chodzi o mental, to naprawdę jakieś małe rzeczy.
Ja mam pytanie, Adrian Rutkiewicz.
Dziękuję, trenerze. Sekundę, sekundę, ja bym jeszcze przeczytam pytanie z internetu. Michał Nagler, Radio Basket, pyta: trenerze, czy zdiagnozował pan konkretne, takie, chodzi o konkretne problemy w defensywie?
Tak, bardzo mocno pracowaliśmy przez ten cały tydzień, a tak naprawdę przez trochę więcej do tego meczu z Krosnem nad jednym elementem, który po analizie wszystkich spotkań uznaliśmy, że wychodzi nam najsłabiej i dzisiaj właśnie z tego elementu notabene udało się kilka dobrych rzeczy zrobić, więc jak gdyby te wnioski zostały wyciągnięte i chłopacy widać było, że starali się poprawić to dzisiaj na boisku. Oczywiście zdarzyły się dwie czy trzy sytuacje, gdzie ta piłka na short roll przeszła, natomiast już zdecydowanie mniej tego short rolla było, mimo to, że widać było, że zespół Krosna chce nas tym poatakować, więc jeden z elementów defensywnych na pewno został tutaj poprawiony w tym czasie.
Dziękuję. Adrian?
Adrian Rutkiewicz, Kujawsko-Pomorski Sport. Pytanie do pana trenera. Jakby pan skomentował okrzyki kibiców do zawodników, że nie mają ambicji?
Panie Adrianie, tak? Jeżeli mam powiedzieć szczerze, to w trakcie spotkania ja gdyby my się skupiamy na swojej pracy i na meczu, ja w trakcie spotkania jak gdyby tych okrzyków zbytnio nie zarejestrowałem. Było słychać szum, było słychać gwizdy, natomiast jak jesteś w ferworze pracy, komunikujesz się z asystentami, komunikujesz się z zawodnikami, to niektóre słowa uciekają. Myślę, że o tej ambicji Michał już powiedział, ja o tej ambicji teraz, czy o tej woli walki, czy też powiedziałem, więc ja myślę, że chłopacy dzisiaj naprawdę, popatrzcie, Obejrzyjcie, poanalizujcie na przykład, jak Eric Lockett dzisiaj zagrał, czy jak zagrał Elvar Fridriksson, jeśli chodzi o tą ambicję sportową. Ja bym bardziej poszedł to, żeby każdy sobie na spokojnie zobaczył, jak chłopacy co z siebie dali, czy Michał Michalak, no nie będę każdego z imienia i z nazwiska wymieniał, ale można naprawdę zobaczyć, jaka walka była.
Dziękuję, trenerze. To pytanie też od Karola Waśka, takie tożsame o te gwizdy w dzisiejszym meczu. Myślę, że już odpowiedź padła, ale jest jeszcze jedno. Jak pan reagował na ostatnie informacje prasowe, które mówiły o ewentualnej zmianie w posadzie trenera?
Mam się zwracać do pana Karola teraz, rozumiem, tak? Panie Karolu, tak jak rozmawialiśmy sobie gdzieś w wywiadzie kilka dni temu, staram się odcinać na tyle, ile mogę od doniesień pierwsza sprawa prasowych, czy jakichkolwiek komentarzy. Staram się w pełni profesjonalnie wykonywać od początku do końca swoją pracę i moją pracą jest to, dopóki nikt nie przyjdzie i mnie nie zwolni, to moja praca jest bycie pierwszym trenerem w Anwilu i robienie wszystkiego dla najlepiej, co mogę. I skupiłem się na pracy, na przygotowaniu do meczu do Krosna. Pracowaliśmy bardzo ciężko, treningi były bardzo udane, a doniesienia prasowe zostawiam z boku, ponieważ jak miałbym się przejmować każdym doniesieniem prasowym, to pewnie głowa by była pełna i zaprzątnięta, a chciałem zrobić wszystko, żebyśmy to spotkanie wygrali, także wszystko było na boku i mam nadzieję, że tak zostanie to do końca sezonu.
Dziękuję, trenerze. Czy jeszcze jakieś pytanie z sali się znajdzie? Marek?
Ja tylko chciałem podziękować Tobie, Michał, za współpracę. Miło było zawsze.
Dziękuję, bardzo mi miło.
Wszystkie konferencje były bardzo rzeczowe i profesjonalne.
Dziękuję, bardzo mi miło. Dzięki. Pytanie jeszcze do trenera? Zatem po raz ostatni. Dziękuję bardzo.